Dzień dobry, witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować nową linię maskotek Pokémon, które będą dostępne albo już nawet są dostępne teraz w sklepach, które przyjechały do mnie z firmy Jazwares. I są to pluszowe maskotki z Pokémonami, których mamy aż sześć sztuk. I wezmę sobie najpierw jednego do zaprezentowania. Najlepiej będzie wziąć oczywiście Pikachu. Proszę bardzo. Pikachu. Pikachu, maskotka Pokémon, oficjalna, licencjonowana. Zaraz ją otworzymy tutaj, uwolnimy ją od tego spodu. Pikachu ma około trzydzieści centymetrów wysokości, jeżeli liczymy jeszcze te uszka, ale na przykład jak weźmiemy takiego, o, proszę bardzo, Snorlaxa, to Snorlax zdecydowanie ma te trzydzieści centymetrów wysokości, więc możemy powiedzieć, że ten rozmiar z tymi uszkami się zgadza. I Pikachu yy, razem z innymi Pokemonami, tutaj mamy dostępnego jeszcze Mudkipa, oprócz tego Snorlaxa jest jeszcze Teddiursa, Raichu oraz tutaj schowany z tyłu Gengar. I zaraz sobie zerkniemy na jakość wykonania i na to, że tak powiem, jak one się prezentują tutaj w całości. I jesteśmy w domu. Tu jeszcze. I teraz nasz Pikachu jest tutaj oczywiście zabezpieczony takimi plastikowymi yy, żyłkami, żeby on nie uciekł od razu z opakowania, więc pozbądźmy się tych żyłek. I już, proszę bardzo, kiedy uwolnicie już swojego Pikachu, pamiętajcie, że ogon tutaj jest z tyłu zszyty, więc tego czasem nie obcinamy. Ogon musi być tutaj przy nim, bardzo blisko. Mamy jeszcze oczywiście tutaj etykietę, czyli informację o tym, że to jest Pikachu, że to jest oficjalny, licencjonowany produkt. Proszę bardzo, jest tutaj oznaczenie również firmy, jest oznaczenie C E, czyli oznaczenie bezpieczeństwa dla zabawek, czyli że żadne dziecko ani się nie skaleczy, ani że nie ma tutaj żadnych niebezpiecznych substancji chemicznych, które były wykorzystywane do wytworzenia tej maskotki. Tak więc tu możemy być pewni o tym, że produkt jest produktem bezpiecznym i jest dopuszczonym w Unii Europejskiej, w tym również w Polsce, do sprzedaży i do zabawy przez dzieciaki. Jest oczywiście oficjalna licencja, proszę bardzo. I proszę bardzo, tak wygląda Pikachu. trzydzieści centymetrów pluszowego Pikachu, którego można wymaltretować trochę. I Pikachu, jak widać, ma uśmiechniętą minkę. Z Jazwares są jeszcze zabawki. Proszę bardzo, jest na przykład interaktywny Pikachu. Bardzo podobny możecie zobaczyć na mój kanał, ponieważ jest tam również jakby taki pierwszy unboxing oraz na stronę, gdzie jest również recenzja tej maskotki. Jak widać, one są, no, trochę się różnią wielkością, ale to też ze względu na to, że ten Pikachu jest Pikaczem interaktywnym, ale oba są, proszę bardzo, uśmiechnięte i oba wyglądają naprawdę bardzo miło i bardzo przyjemnie i oba możemy spokojnie kupić.
Tak więc Pikachu jest zrobiony z bardzo mięciutkiego materiału. W ogóle, jeżeli chodzi o jakość wykonania, jest na bardzo wysokim poziomie. Bardzo ładnie są wyszyte tutaj jego minki, jego oczy. To wszystko to nie jest żaden nadruk, to jest wszystko ładnie naszyte. I muszę przyznać też, że jego jakby, jego budowa wygląda na praktycznie taką jak oryginalnie w Pokemonach. Pikachu był kiedyś w ogóle trochę grubszym Pokemonem, oni go trochę odchudzili i on tutaj bardzo fajnie też wygląda, został bardzo fajnie odchudzony. No i ma te duże uszka, ma ten swój ogonek. Wygląda naprawdę bardzo przyjemnie i nie mam żadnych zastrzeżeń do jakości wykonania, ponieważ jest zdecydowanie e, super. No przypomina, na pewno przypomina tego prawdziwego Pikachu, tak? Możemy sobie jeszcze zerknąć na jego ewolucję, czyli na Raichu. Weźmiemy Pikachu, odłożymy na razie tu. Mam bardzo dużo Pikachu, jak widać. Mam jeszcze Raichu. Raichu jest ewolucją Pikachu. On wygląda na troszeczkę większego od swojego młodszego brata, chociaż eh, to tylko takie wrażenie. Więc yy, uwolnijmy go w takim razie i zobaczmy go w całej okazałości. I proszę bardzo, Raichu został uwolniony. Pragnę też zauważyć, że jego ogon również jest tutaj przyszyty do niego, żeby on, on jest taki, jak widzicie, jest zupełnie inny niż ogon Pikachu, więc żeby on nie latał wszędzie i żeby się czasem przez przypadek nie urwał podczas zabawy, on jest również tutaj przyszyty do niego. No i proszę bardzo, Raichu jest jeszcze bardziej nabity, on jest jeszcze bardziej taki trochę grubiutki niż ten Pikachu, ale zdecydowanie wygląda super. Przypomina tego, tego swojego prawdziwego Raicha z anime Pokémon lub z gier i zdecydowanie, no zdecydowanie jakość wykonania jest naprawdę super. On jest oczywiście też zrobiony z nowych, czystych materiałów, więc nie jest to żadna zabawka, która zawiera jakieś niebezpieczne chemikalia czy substancje. Możemy spokojnie kupić to dla dzieciaków i taką maskotkę i spokojnie być pewni, że nic złego się nie stanie. W ogóle strasznie fajny, przyjemny w dotyku jest ten materiał. Jest on strasznie milusi. Mam nadzieję tylko, że będzie można go bezpiecznie jakby, jakby wyprać. Tutaj jest, zobaczymy, czy jest taka informacja. Jest informacja na etykiecie o tym, że można go na szczęście wyprać, co prawda ręcznie, ale przecież to jest maskotka, jak wiadomo, maskotki e, wszystkie praktycznie pierze się ręcznie. I słuchajcie, i on wygląda naprawdę bardzo w porządku, również ma te trzydzieści centymetrów wysokości. No jest bardzo milusi, bardzo fajny. Muszę przyznać, że, że jest spoko i też jest zrobiony bardzo, bardzo dobrze, naprawdę. Słuchajcie, oprócz Pikachu i Raichu mamy jeszcze dostępne inne maskotki z firmy Jazwares, które są teraz dostępne w sklepie lub za moment już będą. Nie tylko w sklepach, ale również i na Allegro. Mamy na przykład tego świetnego Snorlaxa, który jest cały taki strasznie grubiusi. On nie ma żadnego ogonu, ogona, ale jest cały taki wypchany grubiusi i naprawdę wygląda bardzo w porządku. Tak jak mówiłem, on ma tutaj wszystko wyszyte, to nie jest nic naklejane, nic nie jest, nie ma żadnych jakichś, nie wiem, dziwnych, wszywanych również rzeczy. Tylko jest cały wyszyty Snorlax. Strasznie fajny, strasznie grubiusi. Jest jeszcze dodatkowo Gengar.
Gengar, który również jest e, no, podobnej budowy co Snorlax, natomiast Gengar jest strasznie fajnie zrobiony, dlatego że normalnie on ma tutaj taką grzywę, która jest również zrobiona z materiału oraz te takie wypustki na plecach, które mu niektórzy nazywają włosami najeżonymi, ponieważ to jest Pokémon duch, więc on tutaj ma straszyć. E, nigdy nie widziałem Gengara tak dobrze zrobionego, czyli zachowane są te wszystkie proporcje oraz te wszystkie dodatki, elementy, które no tak łatwo pewnie nie jest wytworzyć. A tu proszę, jest to zrobione porządnie i profesjonalnie. No i on też cały tutaj jest wyszyty, to nie są żadne naklejki, to jest normalnie wyszyty materiał. Oprócz tych dwóch jest jeszcze Teddiursa, który również jest cały wyszywany i wygląda typowo jak taki misiu, bardzo przyjemny, przytulny, również z tego samego bardzo fajnego w dotyku materiału. Oraz jest Mudkip, który... No Mudkip ma zupełnie inną budowę niż pozostałe Pokemony, ponieważ u niego zdecydowanie głowa jest największa, najważniejsza. No i ma te duże płetwy, które zdecydowanie wyróżniają się w stosunku do innych Pokemonów, które tych płetw po prostu nie mają, a zwłaszcza, a nawet ogonów nie mają takich dużych. Więc tak, on ma to wszystko i również jest cały zrobiony. Tu ma takie usztywnienie jeszcze w ogóle, tutaj też. I proszę bardzo, jest Mudkip, czyli jeden, jedyny starter chyba tutaj w całej tej ekipie. Jeżeli nie liczę oczywiście Pikachu, który jest starterem w grze Pokémon Yellow. I wszystkie te maskotki mają e, swoje e, metki, są oryginalne, licencjonowane produkty Pokémon, które są teraz dostępne w sklepach. E, z tego, co się zorientowałem, to one dopiero wchodzą e, na nasz polski rynek i będą od bardzo, bardzo niedalekiej przyszłości dostępne u nas, ale widziałem już chociażby aukcję na Allegro, w której one są dostępne za około dziewięćdziesiąt złotych. Każda z tych jednych, tak więc będzie można sobie wybrać jedną z tych sześciu i zdecydować, która najbardziej nam pasuje i która, e, którą chcielibyśmy kupić, albo na przykład sprawić prezent dla e, waszej pociechy. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tych wszystkich maskotek, które tutaj dzisiaj pojawiły się na filmie, lub ewentualnie innych produktów, które recenzuję na moim kanale, to zapraszam bardzo serdecznie do zostawienia komentarza. Możecie wbić również na stronę Pokemon W A W kropka P L, której opis jest pod tym filmem oraz pod innymi filmami również, w której recenzuję te wszystkie maskotki oraz inne produkty, które są dostępne w Polsce oraz w ogóle opisuję, jakie produkty są dostępne w Polsce, żebyście mogli zobaczyć tak naprawdę jak dużo oryginalnych i oficjalnych zabawek i maskotek i gadżetów Pokémon można kupić w naszym kraju w końcu. Tak więc dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, pa!